Siemaneczko, z tej strony Adam. Dzisiaj jestem u kolegi
Siema. Siema.
z kolegą i, będzie, i będziemy nagrywać odcinek z gry i będziemy grać chyba trzy rundy, każdy po jednej. <laughs> Frejek robi mi różki i Kuba ma takiego fajnego Jorka, ale chyba nie wiem, czy przyjdzie.
Zaraz pokażemy go wam.
O, tak, taki piesek fajny.
Jest. Jorczek.
Dobra.
<laughs> Gryzie.
Bez przedłużania przechodzimy do gry. Siemaneczko, tutaj właśnie gramy w grę. Tę pierwszą rundę będzie grał Frey lub Kuba. Kto chce pierwszy?
Ty Frejk.
Ok.
Ja w to gram. Oni szepczą nie, na, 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 nawet co.
<laughs> Nie, tylko Kuba chciał. Zacz, Kuba, y, rób to co Frey.
O, no, a, dobra, to mogę sobie brać.
Y, będziemy grać po rundzie solo. Wybierz sobie postać.
Dobra. Mm. Albo mogę, mo, dobra, mogę grać tym.
I Kuba, rób to co Frey, bo ty nie grałeś w tą grę, ale się nauczysz.
Spróbuję. O, idziemy stąd, idziemy w to, ja jestem to.
No i to łatwe jest, tak?
Tam jest typek.
To go doje, do, z daleka go. O.
Nie, źle się źle wziąłem.
Żebyś był w top pięć na przykład, nie? Żebyś go zrobił tak bum. Tak. O! Ty głodny na Majka idź.
Nie, kot, kot, no nie, kot zabił.
Dobra, teraz ja gram.
Kot zabił.
Ale był siódmy, to nie wiem. Ja sobie zmienię chyba mnie. I właśnie gram. Tak. I Kuba, ej,
Ja to gram.
że tak, tym celujesz, a tym chodzisz. No i tak. No i po tej rundzie już przegrasz. Zabiję tego.
Oni to szepczy słyszałem.
Nic nie szepczemy.
Szepczy słyszałem.
<laughs> Nie szepczemy. Ja przegrałem, ale chyba byłem piąty.
Teraz ja. Teraz ja.
O, teraz właśnie gra Kuba. O, też chcę grać Shelly, bo Kuba będzie grał Shelly.
Ale, ej, ale, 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 ale.
No, ej, no, Kuba ma.
Dobra, kurde, nie mogę tego wziąć. Nie, nie mogę. Kurde. Kurde.
Crow go zabił. Pies szczeka, przepraszam bardzo. Y, Już koniec gry. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.